A czemu tylko ta jedna mapa? Będziemy do końca grać tą jedną mapę?
Chyba są trzy rundy, albo pięć, albo jakoś tak.
Nie, chyba dwie są. A dogrywka na trzecie jak coś.
Dobra, ja idę drugą stroną, wiecie? To idźcie na bombę, a ja pójdę...
Dobra.
Ale nie rozumiem, to do ilu my gramy, kurde?
A kto jest bez arytmia?
To my będziemy grali do jutra.
Ja jestem bandit bez znaczenia.
A.
Ludzie, ja już tu nie śpię prawie trzydzieści godzin.
Dobrze ci idzie, dobrze ci idzie.
I jeszcze ogarniasz ty, i jeszcze ogarniasz.
Także.
Nie szkodzi show.
Weź bombę zaznacz, bombę zarządzony.
Ty. Zaznaczyłem bombę.
Spójrzcie, co oni robili. Oni siedzieli za górką i czekali, aż ktoś podejdzie do tej bomby, nie?
Ta.
Nie podchodzicie, celujecie, rzucacie granaty,
Już jest dwóch, już jest dwóch.
Jest na środku.
ruchacie ich i koniec, kurde.
O, trzech!
Dobra, wyciągam R P G.
Od lewej, od lewej będą biegać.
Oj, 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 od lewej prawej.
I od dupy w nich wchodzimy.
Lewej dwóch. Podniósł jednego.
Mają bombę. Kurde, no nie mogę trafić w ogóle.
Bo tu mnie trafię za chwilę. Gdzie lecimy teraz?
Padł, padł z bombą. Dobra, mamy bombę.
Ale czemu oni zaczęli brać bombę w stronę swojego własnego tego?
Ja nie wiem, co oni robią w ogóle.
Zostaw, to jest ich taktyka, oni grają defensywnie, stary.
Defensywnie.
Oj, oj, oj. Uważaj, H S za wami.
Masz pakę? Dobra, lecę za tobą, już się respię.
Uważaj, bo dostaję w plecy, dostaję w plecy, osłaniajcie mnie.
Dobra, jestem, jestem za to, z tobą.
Oni tu mają respa, gdzie my z tą bombą idziemy. Oni w tych, w tych wagonach się respią tu.
O kurwa, rzeczywiście mają respa.
Plantuj A, plantuj A, plantuj A, plantuj A.
No, oni się tu respią.
Rzuciłem granat pod siebie, uważajcie.
Przy torach dwóch.
Chować się w te czołgi, kurde. O nie!
Czołgi, czołgi, czołgi. I oni się tam cały czas respią.
Kurde, znowu czołg.
Granaty, granaty.
Plecy mamy. Na czołga.
Oj, fuck, zabili mnie. Kurde, granaty, pamiętajcie, rzucać granaty, nie będą mogli rozbroić. Jeden granacik, drugi granacik, kurde, i pozałatwione.
Uważajcie tylko.
A, kurna.
Widziałem to, kurde.
Nie, biorę na kwamasa.
Pamiętajcie, i na odejście też granat na do widzenia.
Graba przy plancie, graba przy plancie, plantą.
Leżą leszczyki, wszystkich porobiłem z shotguna,
Nice.
Na do widzenia granacik, kurde.
kurde. Pieprzło, pieprzło z shotguna po tych czterech, że wyciął.
Ładnie, ładnie panowie.
Bo piekła nie ma.
Pamiętajcie o tym, rzucam wam apteczki tutaj. Dobra, i szybko do lasu, szybko do lasu. Tak to robimy. Sou się
Plecy,
Ole, ole, ole.
odpalił, kurde.
plecy, plecy.
Plecy, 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 rok w czołgach.
Był.
Dobra, patrz.
<laughs> Był, to mi się podoba.
Brodaty, kurde. Porobiony, odstawiony.
Obydwoje padli.
Panowie, apteczkę ma ktoś?
Ja jestem przy paczce, patrzę na nią.
O, strzelają, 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 strzelają gdzieś.
Kokos padł.
Paczka moja!
Z lasu idzie dwóch, Graba i chyba Kokos.
Dobra, bier.
Fuck, ilu ich tu jest? Trzech obok mojego ciała. Czterech, czterech przy bunkrze, czterech przy bunkrze.
Asysta mam.
Uważajcie.
Na C, na C, idę na C.
Bunkier, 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 bunkier.
No, trzech, dwóch, trzy bunki.
Jak coś, to kompletnie w drugą stronę uciekajcie.
Na tobie, Yuuhi.
Bo ich tu czterech jest przy bunkrze.
I biegniesz, i biegniesz.
Biegnij!
Masz C zaznaczone już.
Do C, do C, dokładnie do C.
Dzięki.
Dobra, ja idę do kontenerów, panowie.
Moi drodzy, rozpoczynam akcję.
Ja tu gdzieś na blisko się schowam, w domku.
Wejście od tyłu.
Świnia.
Lecą, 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 lecą.
Idą.
A, wskakuj!
Uff, było blisko.
Ja pokampię na bombę.
A, to dużo ich. Za
O,
Ja na bombę będę
dużo ich było.
zajebiste, zajebiste, kurde, plecy, fuck.
kampił.
A, nie no, taktycznie naprawdę ci powiem są, że zajebiście wyszło.
O kurde.
Plecy masz mił.
Pamiętajcie, granat,
Leży.
Uważaj!
granat, granat.
Plecy jeszcze raz mił.
Na tobie, Żmiju.
Plantują, plantują.
Granaty! Wysoko rzucajcie te granaty z daleka, nie będą wiedzieli, że one lecą.
Jak to splantował?
Uwaga, uważaj, Żmiju.
Nie wiem, nie wiem.
Kurwa.
Jak to im weszło?
Uciekli, uciekli z paką.
Kurde. Nexos ucieka, padł, padł, padł. Padł z bombą.
Dobra, plantujcie, plantujcie.
Padł z bombą.
Na Yuuhi.
Aj!
Cholera, magazynek mi się skończył.
Mm.
Nie wszyscy razem, nie wszyscy w kupie.
Asysta.
No.
To ma bombę. Dobra, to,
Ja mam bombę.
O fuck, zrespiłem się i
no to pod plantuj, ja to będę...
W fabryce.
padłem.
Plantuję.
No to postaram się w miarę możliwości.
Oj.
Kurde, ale farta miałem, nie? Żebym to przeżył.
Porobiony, odpalony, o o.
O kurde,
Odpa...
O, no, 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 nie, nie, dobra.
podniosłem kogoś, a tu rok.
Ra- John Rambo, nie stój tak blisko.
Nie, nie, ja się, ja się przypadkowo położę, bo chciałem biec dalej i zły, zły klawisz wcisnąłem. Będą, będą rozmontowywać.
Aj, kurde, broją, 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 bro, broją albo będą broić.
Nie, nie broją, już nie żyje.
Nie broją, padli.
Teraz będzie bronił. Broi, broi, broi.
Wbiegają na tą górkę, wbiegają na górkę.
Broi.
Uważajcie. No i zabili cię, Żmiju.
Zginąłem, zginąłem, zginąłem.
Cholera.
Dobra, po punkcie.
Chociaż nie, no czekaj. Nexos zginął, on to broił chyba.
Nie, zabiję, zabiję.
Jak
Pamiętajcie,
Dobrze?
powiedzieć.
granat, granat,
Dobrze jest.
Nejdami, nejdami, nejdami.
granat i w dupę.
Nie no!
Zajebiście, kurde,
Aj.
Nie, rozbroili, rozbroili to.
porobione. No wiem, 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 ale jeszcze ich
Rozbroili.
Otwarcie.
porobimy, kurde, na farcie dokładnie.
Wchodzą, wchodzą wejściem, wchodzą wejściem, wchodzą wejściem.
Są za torami.
Rok.
Trzeba, ta, trzeba tam na, te, na, te, na ten, do tego lasku za torami wejść.
Ojej.
Oni idą lasem, lasem prawą
Ta.
Adam
stroną idą cały czas.
Nowa taktyka.
wbiegł, Adam wbiegł do hangaru, w hangarze, w hangarze, w hangarze. Biegnie plantować.
Tam kampi na górze.
Na C biegnie, uważaj.
Uuu. To nie wraca.
A!
Plecy!
No ty, ty, co to było, John?
Aaaa!
Odejdź, odejdź ode mnie.
Rambo.
Bo stałeś na mojej drodze.
Janej. No byłem
Dlatego...
Gdzie ta bomba jest?
oślepiony, nic nie widziałem, położyłem się
No ja też byłem oślepiony i
Oni
specjalnie na ziemię.
myślałem, że trafiasz w gościa, trafiłem w ciebie,
ją tą B na A gdzieś niosą albo coś.
LOL!
no niestety, sorry.
Dobrze.
Akurat, akurat byłeś na linii strzału, niestety,
Dzięki.
Kurwa na...
sorry bardzo.
Na A, cholera!
Ładuję R P G.
Tutaj są, za, za mapą, znów za tym kontenerem, znów za tym kontenerem, uważajcie.
E, leżą za kontenerem pod tym, pod pociągiem, wiecie?
Bo jeden dostał?
Kurwa, znów za tym kontenerem, padłem, padłem, padłem.
LOL.
Uhuhu. Chłopaki, respcie się na naszym respie, bo ich wtedy od tyłu zachodzicie.
Dawaj, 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 dawaj.
A, dostałem strzał na strzała.
I oznaczać, i oznaczać, Q, oznaczać.
Ale, ale jest wyrównana walka w sumie.
Broicie? O fuck.
Nie.
Dobra.
Jaka walka?
Broj, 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 broj.
Kurwa, zabił mnie Nexos R P G-iem. Stoi pod punktem, stoi pod punktem.
A, rok.
No ty.
Zabity w akcji.
Dobra, Nexos padł. Bomba poszła?
Jebło, no.
Nie.
Nie było.
Kurde.
Chyba? A, tam jest...
A ile jest w ogóle?
Y... Dwa zero.
Po jeden.
dwa zero.
dwa jeden, dwa zero.
Dwa zero dla nas chyba. A tam kogoś nie ma. Zobaczcie u nich. Nexosa? Nie, jest Nexos.
Kogo u nich nie ma?
No jednej osoby. Tylko jest w
A czemu?
To jest Nexus, Rock, Graba, Adam.
pięciu.
To kogo u nich wywaliło?
Popłakał się i wyszedł.
A Kromka gra?
Eee, nie.
Nie, Kromka komentuje tylko.
Kromka komentuje.
A...
To kogo tam?
A do...
Go nie ma.
Wróg ma bombę już. Panowie, dawaj, dawaj, dawaj.
Adama? Nie.
Ale no oni są mają dość blisko tę bombę, kurczę, od rozstawienia.
Oni strasznie blisko. Szybko ją zbierają.
Zajebiście blisko mają to. No tak, no to jest aż dziwne. Oni są chyba na dole.
Dołem, dołem idą!
Idą dołem.
Przynajmniej jeden był. Dwóch na dole, nie, gdzieś pod schodami siedzi.
Nie, aha, jest na dole, jest, na dole, na dole jest. Z bombą siedzi.
Pod schodami siedzi.
Ojojoj.
Jeden.
Aj.
I po, podniósł kogoś. I biegnie, to, biegnie dołem. No, jest nasza, dobra.
Wybrałem bombę.
Też mają R P G już.
No, teraz będzie tylko R P G, bo będą R P G-ami walić, widzę.
No i dobrze.
O kurde, wy...
Żmiju, ty nie masz życia.
Na, na zewnątrz, na zewnątrz.
O fuck, z każdej strony, kurde.
Od tyłu?
Czemu my nie płaczemy? No bo wolno używać R P gów, no kurde, życie, no ludzie.
Idą, idą od, od, od swojego respa, idą od swojego respa.
To jest Battlefield.
Podłożyli to to my.
To my.
Oni.
My
No to my.
To my.
My podłożyliśmy.
położyć. Uwaga, tam na lewo.
Uważajcie, bo tu idą za kontenera, za kontenera od tego wejścia dolnego. Zajebiście, kurde.
Ajajaj. Rok od tyłu, od ich respa idzie, biega.
Jeden leży.
Przy tych sztancach jest, na środku. Dwóch.
Plancą, plancą, panowie.
Rzuciłem granat, rzuciłem granat czy nie?
A, dosta... Yuuhi!
Sprawdzaj, że tam kogoś nie ma za tym
No dajcie mi...
Z R P G dostałem.
punktem.
Nexos, R P G.
Spadamy, spadamy.
Ale to już koniec, koniec, nie odchodźcie. Bijcie, bijcie, bijcie do, do oporu, żeby przypadkiem nie rozbroił.
Tak.
Plancą, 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 plancą.
Broję, broją, broją, to kurn.
Zdąży czy nie? Wchodzisz tam, granat, granat, kurde i wszystko.
Nie mam.
Kokosa wywaliło, napisali. napisali.
Rozbroili.
No ciekawe, czemu mnie zabił kokos, jak go wywaliło.
Bo już jest z powrotem.
No już jest.
Aha.
Jest już.
To szybki jestem.
Kurde, panowie, jak oni to rozbroili? Jak żeśmy im to dali?
Uważajcie na B, uważajcie na B.
Idą na B.
Bo B się trudno ten.
A, grabę dostałem od graby.
Jest, no, dobra, leży, leży, leży. Podłożyli, podłożyli.
Proponuję restart, restart yy, gry, rundy.
Czemu?
Czemu restart rundy?
Czemu?
Bo go wywaliło.
No bo, krom, bo, bo wywaliło kokosa.
Kurwa.
To...
No, słabo.
Cholera jasna.
O!
A, akurat jak wygrywamy dwa do jednego, tak?
Mm.
Aj, reload.
Aj, fuck.
Dwa do zera, jakie jednego co gadasz?
Ale to rundy tylko, to tej, akurat tą przegrywamy w tym momencie.
To przegrywamy, tak.
No to restart.
<laughs>
<laughs> Go,
No to tak, to tak, oczywiście.
To tak.
go, go.
Teraz to restart, nie? To się zapytajcie ich, czy restart teraz.
A, jebnie.
Fetor, dzięki za suba.
Koniec, restart. Nie, dobra.
<laughs>
Najpierw restart.
To jest co, dwa jeden, tak? Na razie, chłopaki, jak to jest?
Się nawet nie wiem.
Ale to trzeba ustalić teraz.
Ale, ale co, resetujemy to czy nie ma?
Niech teraz Kromka ustali coś. Nie, nie, wiesz co, ten. To ci, co, którzy tracą zazwyczaj, tak jest w eslach, że ci, którzy jakby mieli gorszą sytuację, decydują, nie?
Aha.
Czy... Znaczy decydują. Nie wiem jak to, czekaj, jak to było? Nie wiem. Ogólnie jest, nie, ogólnie jest tak, że jak kogoś wywali, no to sorry. Ale yy, jak jest coś tam, techniczne problemy, to się powtarza, ale to nie takie techniczne problemy.
Czy byli korzyści?
Chociaż to myślę, że nie będą chcieli powtarzać, mi tam też nie zależy.
Nie, tam.
To decydujące, tak?
Pod, podsłuchujemy, podsłuchujemy was panowie
Słuchajcie, o tej, o tej rundzie.
Muszę się pochwalić.
teraz.
No nie, no jak... Restart, panowie, no jak restart miał być?
<laughs> No właśnie, co jest?
Ale ta sama mapa znów? Czwarty raz? Ile razy można?
Bo jest dwa jeden chyba, gramy B O pięć.
Gracie do pięciu wygranych.
Do pięciu
Do
Do pięciu
wygranych?
pięciu wygranych?
wygranych? O!
Do różnicy pięciu wygranych?
Nie, chyba best... Nie, chyba best of five może.
Nie, czy B O pięć? B O pięć i do trzech wygranych.
Ja zaraz do mycia muszę, kurde, iść, no.
Moim zdaniem best of five się gra, czyli trzy wygrane.
No tak.
Nie? Best of five, czyli z pięciu rund najlepsi, czyli trzy wygrywasz i wygrywasz wszystko. No jak z pięciu to by było best of seven?
No.
Nie, to nawet nie jest best of seven. To ja nie wiem, co to jest. Best of kurde...
B, B O dziewięć chyba było, wiesz, wtedy.
No, to tak się chyba nigdy nie gra, no nie wiem.
No, albo Chińczycy StarCrafta mogą grać, Japończycy. <laughs>
Już jestem przy tobie w razie czego.
Okej.
Już jest dwóch, już jest dwóch. Czterech.
Uuu.
Leży jeden.
O fuck, jaki granat poszedł we mnie. Ja pierdzielę. Zaraz padnę. Pa, padłem.
O kur...
Kurde, Graba mnie załatwił. Graba idzie od fabryk, uważajcie.
Od tyłu.
Ach.
No
Leży.
A W S.
kurde, ale...
O, sorry, to chyba przejechałem komuś po
Plec.
Od fabryk idą, od
głowie.
Co to był?
fabryk idą, uważajcie.
Żmiju. Ale ty nie stój nad kimś, po prostu nie blokuj go, wiesz.
Żmiju, czemu ty nie biegniesz do tyłu z tą bombą, tam gdzie masz z nim biec, tylko stoisz i się strzelasz?
Nie za...
Nie wszyscy w jednej
Uważaj, bo to przede mną leci
nie zauważyłem.
grupie.
tu. A, dostałem od H S a z prawej strony.
Uważajcie, uważajcie, bo... Szybko, biegnij, biegnij. Yuuhi! Nie tędy, bo tam oni są przy fabryce. Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Kurwa, Yuuhi,
A!
Nie stójcie wszyscy w jednej grupie.
mówiłem ci, że oni tam są.
Zlamiłem.
No, źle pobiegłeś.
Rozdzielcie się.
Na, na nasze punkty pobiegłeś. To samo zrobiłeś co oni, nie wiem w ogóle po co.
Bo chciałem ominąć cały i wiesz.
Oni dołem idą, dołem idą. Nexos się poskładał. B będą kłaść, B będą kłaść. Rzucam granat na B.
Już nie.
Uwaga, bo tam granat mój poszedł.
Cholera jasna. Ktoś mnie z tyłu zablokował. Na B idą, na B idą. Planci, planci, planci.
A, dostałem od tego expa. Hmm.
Granaty tam rzućcie.
Plantowali.
Dobra, H S zabity, ale jeszcze ich tam trzech chyba zostało. Czy to my? To nasi?
Znaczy to na, nasi, znaczy no nie no.
To brójcie, to brójcie. A nie, to ich.
Nasz, nasz punkt jest pod, podplantowany.
Jeden H P.
Aha, nie, patrzyłem, wiesz, kto się tam podnosi, kto tam strzela. O fuck, ale wyszedł. Z pomiędzy fabryk tam najlepiej wyskoczyć, wiecie?
Cholera jasna.
Mhm. Nie stójcie,
Rozbrałem to.
Plantuj, plantuj, odejdź, odejdź, odejdź,
nie stójcie tak
Jestem, jestem koło ciebie.
odejdź.
blisko siebie, nie stójcie tak blisko siebie.
Mamy.
Dobra.
Na C.
I do nich, i do nich. Gdzie oni mają respa? Po drugiej stronie, nie? A nie, oni mają tam.
Tam, gdzie my mieliśmy.
Kurde, to uważajcie na C, no dobra.
O, pięknie. Pięknie. Kurde. Co jest? Czemu nie mogą strzelać w ogóle?
Wchodzi, wchodzi jeden.
Są pod punktem, dwóch pod punktem, dwóch pod punktem.
Masz go, masz go za ścianą, za ścianą, wal do niego za ściany. Granat pod punkt, granat pod punkt, bo ich tu trzech chyba jest.
Leży.
Cholera, granat na punkt, na punkt.
Zajebiście to zrobiłeś, kurde, brodaty ich sajgi po, po zaorał.
Dobra, Nexos spadł.
No to bierz mił.
Pamiętajcie o granatach, granaty na punkt. Nieważne czy celnie. Kogoś tam traficie zawsze.
Aby było.
Pro...
Uwaga, granat na punkcie, granat na punkcie.
Bronie.
Jebnie, jebnie, dawać!
Dobra. Odetnijcie im drogę z ich spawnu.
Dostał!
Jebło.
Ładnie.
Poszło!
Nie.
Zajebiście, kurde, tak to robimy. Żmiju, od wschodu do zachodu słońca.
Końca. Tak, to robimy od początku do końca.
Tak to robimy. Do końca, tak to wygląda. Żmiju, żmiju, żmiju. O, fuck!
Co?
Przede mną jest koleś, przede mną.
A, rok kampi przy czołgach po, po drugiej stronie od lasu.
Kurde, i obok mnie. Adam po moim ciele przebiegł. Zajebiście go ktoś wyłożył, kurde.
Yuuhi, Yuuhi, weź tam, zchilluj się gdzieś w miejscu, żebym się zrespił na tobie.
O ja!
No.
Żebyś nie był potoszczałem.
Nie jestem, nie jestem, nie jestem.
Dobra, jestem, jestem, dobra, zarobi się.
Tył,
Ojej, ojej,
O
plecy, plecy, plecy!
uważaj!
kurna, był to fuck.
Dwóch!
Ale wjechał. Ale wjechał.
Nie, nie, nie dałem rady, nie dałem rady.
Adam jest przy fabryce, idzie od strony budki. Budka, budka, budka.
Oj, fuck. Zabiłem H S A, bomba leży, ale podbiega już kolejny koleś od budki. Trzech przy budce, podnoszą się, czwórka. Mają bombę.
Nie damy rady.
Mają bombę.
Dobra.
Biegnijcie już na punkty.
No to trzeba wciągnąć bombę po prostu.
Na punkty już biegnijcie.
Gdzie oni będą nam stawiać?
Na B pewnie.
No albo B. Myślę, że B, bo jest bliżej.
Na B, na B, na B jest najgorszy punkt.
Dobra, wyciągam R P G i nie dam im przelecieć teraz.
Nie, nie,
Idą na, na A.
Dawaj, dawaj.
nie. Idą mnie... Kurwa, słyszę ich. Ach, i wywęszę.
Są jeden przy le...
Uważaj do tyłu!
Gdzie lecą?
Słyszę pieprzoną bombę.
Leży paka, leży paka, leży paka, leży paka.
Na środku, na środku, no.
Ach, kurde, zaorali mnie.
Bierz Yuuhi. Bierz Yuuhi.
Od respa mnie.
Idzie, ida na A.
I na A, na A, zapierdala
Od
Bier, bier, bier tą pakę!
na A.
bomby idą, od, od, respa, od respa bomby dwóch
Dostał.
Leży, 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 leć, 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 go, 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 go,
idzie, uważajcie.
Lecę, lecę, lecę!
go.
H P, H P, H P!
Od respa bomby dwóch.
H P, nie dajcie mi H P!
Naszego?
Masz, zaraz ci dam, już, moment.
Nie od naszego respa, od respa i bomby.
Masz, masz H P, masz H P.
Dzięki.
Rozkładać się po lesie, kurde. Żmiju, ty masz R P G, to daleko możesz się...
Od lewej biegnie dwóch!
Oj, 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 oj. Dużo ich biegnie tam.
No.
Pizdu jeszcze więcej. Aj.
Od głównej, od głównego wejścia z fabryki.
Ja dostałem od graby.
Rok leży przy...
Od, od fabryki.
No nie pierdziel.
Plantuję, uwaga.
Idą do was, idą do was, idą do was.
Plantuję.
Dobra.
No nie.
Nexos padł, nie wiem kto ją
Yuuhi, trzymaj się, Yuuhi się
Yuuhi, na tobie
tam...
trzymaj, trzymaj się, bo jesteś ostatni.
Rzucaj granat, rzucaj granat, uciekaj gdzieś w las, Yuuhi, respimy się na tobie.
trzymaj się.
Albo się połóż, kurde.
Poszedł w las, jeden w las pobiegł gdzieś, jeden gdzieś pobiegł w las.
Ajaj, Roki, Roki w lesie.
Rzuciłem granat czy nie?
Dwóch w lesie.
Dobra, jebnie.
Walić w to!
Dostałem od roka. Od tyłu.
Rok jest od tyłu w lesie.
Bronią to, bronią to, bronią to, ej.
Kurwa. Rozbroili?
Rozbroili.
Ach!
Kurna.
Eee.
Ale dobre, dobrze jest.
Uważajcie, bo mogą C albo B teraz popchnąć.
Od lasu?
C idą?
Dwóch od lasu.
Słychać bombę?
Został kokos, został kokos.
Są na tym, są na wagonach.
R P G, dobra, dostałem.
Dobra.
Leży Yuuhi, zabiłem go, zabiłem go.
Dzięki, ale za późno.
No. Są, są, są.
Są na C.
Jeden, jeden w lesie, jeden w lesie.
Podbiega pod punkt.
Gdzie on jest?
Ma bombę, ma bombę.
Bandit, poczekaj, zaraz się.
Już nie.
Tu jest, tu jest, za, za tymi.
Na B biegnę.
Dobra, ma bombę. To spadaj.
Biegnij, biegnij, biegnij.
O, lecę tunelem, tunelem lecę.
Tunelem na... Aha, dobra.
Oj.
Bo łatwiej jest, wiesz?
Biegnij, biegnij, biegnij na B.
Bezpiecznie.
Serio?
Graba plecem robi.
Rotuję przy B, ale nikogo nie widzę.
Ja patrzę na las, patrzę na las.
Dobra, od tyłu ktoś już wali.
O, ale przywalili mi tutaj. Ajajaj, od budynku, od hangaru.
Dobra, Nexos spadł. Dobra, wszyscy leżą. O, fuck! Na blisko, na blisko w hangarze! Idzie głównym, głównymi wrotami naprzeciw tego.
Dostałem od Roka. Aaaa, przy
Graba idzie
Graba idzie
kontenerach.
głównymi punktami.
plantować.
Samym środkiem graba biegnie.
Plantuje, plantuje, plantuje. Trzech ich jest przy plancie, szybko.
Rzucać tam coś, rzucać tam coś albo...
Porobiłem ich.
Tam przy czołgach, przy czołgach, przy czołgach, są przy czołgach, podbiegają, podbiegają, trzech podbiega, trzech podbiega, zaraz będę T P G napieprzał.
Oj, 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 oj. Ale głupi spam.
O fuck, ja tam granat rzuciłem.
Plantuję. Plantuję.
Padło dwóch, padło dwóch, Vejxel i Nexos.
Dobra.
Ja nie zdążyłem.
Jebło, kurde, jaki granat!
Yeah!
Oje!
Pięknie!
Uff.
Defensywny poszedł.
To trzy jeden, tak?
Chyba.
Wygrywamy tę rundę.
Nie wiem, dwa, dwie, trzy, nie wiem, osiem.
Moim zdaniem to jest best of five chyba, nie?
Już.
No to powinniśmy wygrać
No tak, no tak.
trzy do jednego.
tą mapę. Mapa wygrana dla Sou i reszty. A, dla Sou i reszty, kurde.
Tak jest.
To ile tych map ma być?
To ja się tak nie bawię, jak
Pięć?
Napiszmy
są.
Dwie mapy i dogrywka na trzeciej ewentualnie, także...
dla... Dla
Jak się pisze? Jak się pisze?
Yuuhiego.
J, K albo L.
Chyba na...
Dla Yuuhiego, kurde. Yuuhi chyba każdą bombę podłożył, która była.
No.
Nie, nie podłożyłem każdej.
Ale ja widziałem, kurde. Raz, dwa. Na dwóch mapach na pewno ty podłożyłeś.
No, tak.
Nie, nie chcę.
Obydwie.
Porobieni, ale pięknie.
Porobieni, kurde.
Jem.
Rekt.
Dobra, teraz będzie Szanghaj.
Jedną... Szanghaj, uuu, Szanghaj moja mapa.